Zapraszam na spotkanie, w którym opowiem o tym, jak zarządzać ludźmi w biznesie, tak jak zarządzają najlepsi dowódcy w siłach specjalnych operatorami. Koncepcja Mission Command to koncepcja, w której zostawia się bardzo dużo przestrzeni doświadczonym pracownikom. Żeby móc tą przestrzeń wykorzystać wcześniej, odpowiednio dowódca, lider musi przygotować swój zespół i swoich pracowników do tego, żeby tą odpowiedzialność mogli wziąć. A więc porozmawiamy o tym, jak zbudować taki zespół, w którym jest ogromna energia, ogromne zaangażowanie i ogromne poczucie odpowiedzialności. Porozmawiamy o tym, w jaki sposób motywować taki zespół właśnie bez gratyfikacji finansowej, jak budować tą unikalność, tą dumę w zespole w taki sposób, żeby było wysokie morale, które przełoży się na duże, na ponadprzeciętne wyniki biznesowe. Zapraszam na spotkanie.